Szanowni kombatanci, panowie generałowie, panie i panowie oficerowie, szanowni włodarze, zaproszeni goście. Dzień Święta Dywizji ma dla nas zawsze wyjątkowy wymiar. Przypada on w rocznicę Wiktorii Wiedeńskiej, a w tym roku łączy się z 75-leciem powstania naszej dywizji. Wracamy więc pamięcią do naszego patrona, króla Jana III Sobieskiego i najświetniejszych żołnierzy, najwspanialszej rodzaju broni, jaka kiedykolwiek posiadał polski król, czyli huzarii, oraz wszystkich żołnierzy spod huzarskiego skrzydła. 337 lat temu stanął na czele wojsk sprzymierzonych i rozgromił pod Wiedniem armię turecką, największą armię, jaka kiedykolwiek wdarła się do Europy. Skala tego zwycięstwa powoduje, że my, Polacy, chlubimy się do dziś tym wielkim zwycięstwem. Świadomie nawiązujemy do wydarzeń minionych stuleci, ponieważ ciągle znajdujemy w nich wiele aktualnych warunków budowania współczesnego modelu obronności. Zwycięskie skrzydła huzarii to również symbol pierwszej polskiej dywizji pancernej, generała Stanisława Maczka i jego żołnierzy. Witam dzisiaj wdowę jednego z naszych żołnierzy, która przybyła dzisiaj z nami świętować. Pani Barbaro, gorąco i serdecznie cieszę się z tego, że znalazła Pani dla nas czas. To właśnie mąż pani Barbary wraz z swoimi kolegami zdobywał pola we Francji, Belgii, Holandii i wreszcie dotarł do Niemiec. Słowa „dziękujemy wam, Polacy” witali za wyzwolenie, witały głosy z wyzwolonych miast.
Huzarią ostatniej wojny byli także polscy żołnierze I Drezdeńskiego Korpusu Pancernego, którzy uczestniczyli w krwawych bitwach II wojny światowej, kończąc swój szlak bojowy w operacji praskiej. To oni zdali swój egzamin ze złożonej wcześniej przysięgi wojskowej, a oficerowie odpowiedzieli na swoje oficerskie ślubowanie. Dumą napawa mnie fakt, że możemy dziś spotkać kombatantów, którzy okryli chwałą bojową biało-czerwone sztandary i potwierdzili, że Polska jest gotowa, by istnieć wśród wolnych narodów Europy i świata. Z żalem przypominam, że w tym roku pożegnaliśmy naszych wspaniałych bohaterów z pierwszej Polskiej Dywizji Pancernej w osobach majora w stanie spoczynku Mariana Słowińskiego, kapitana w stanie spoczynku Edmunda Semrała, kapitana w stanie spoczynku Jana Prabuckiego i starszego sapera Romana Figla. Jesteśmy dumni, że to nam przypadł honor noszenia na mundurach znaku huzarskiego skrzydła. Jestem przekonany, że pamiętając o przeszłości, sprostamy wymaganiom przyszłości. Te tradycje zobowiązują nas do jeszcze lepszego wypełnienia naszych codziennych zadań i obowiązków. Jestem pewien, że zawsze będzie czczona pamięć tych, którzy walczyli o wolność naszej ojczyzny, a szczególnie o tych, którzy zapłacili za tą walkę największą cenę. Cześć i chwała bohaterom, kawalerzystom i pancerniakom.